Aleksandra Głowania, kłaniam się Państwu. Witam w programie Powspominajmy naszą szkołę. Mój dzisiejszy gość jest absolwentem naszej szkoły oraz był nauczycielem przedmiotów zawodowych. Pan Marek Konieczka jest moim gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Marku, poproszę kilka słów o sobie. Co skłoniło Pana do pracy przy organizacji zjazdów absolwentów naszej szkoły?
No, musiałbym zacząć od tego, że zawsze fascynowała mnie praca dla innych osób, dla, dla społeczności, z którymi, z którą razem żyłem, funkcjonowałem i rozpoczęło się to od internatu w latach sześćdziesiątych, gdzie mieszkałem od sześćdziesiątego czwartego do sześćdziesiątego dziewiątego roku. I tam byłem przewodniczącym Rady Młodzieżowej wówczas funkcjonującej i tam też zdobyłem takie pierwsze szlify organizacyjne, bo wówczas muszę powiedzieć, że mieszkaliśmy przez cały miesiąc. Była jedna wyjazdówka tylko w miesiącu i w związku z tym Rada Młodzieżowa wypełniała taki, taką, taką rolę organizatora życia pozaszkolnego. Wiadomo, że do szkoły chodziło się przez cały tydzień, była wolna tylko niedziela i wtedy sobotnio-niedzielny, sobotnio-niedzielny czas był w, przez tą radę zagospodarowywany na rzecz wszystkich mieszkańców internatu. I później, jako już dorosły człowiek, zostałem włączony w komitet organizacyjny po tym epizodzie mojej pracy w tej szkole w latach dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt dwa przez ówczesnego przewodniczącego komitetu organizacyjnego na osiemdziesiątą piątą rocznicę pana Józefa Roszaka. Tam wtedy byłem zastępcą, a od dziewięćdziesiątego, od rocznicy dziewięćdziesiątej byłem już przewodniczącym komitetu organizacyjnego i z racji tej, no, wspominam ludzi, którzy razem funkcjonowali, tworzyli tą rzeczywistość i tą możliwość spotykania się i tym się tak, powiedzmy, też do dzisiejszego dnia zafascynowałem. Myślę, że to już po raz ostatni, bo to mój piąty zjazd, trzeci jako przewodniczącego. I, i trzeba tą pałeczkę też już młodzieży, że tak powiem, przekazać. A tak powiedzmy, przybliżając to, co się działo dwanaście trzynaście lat temu, bo to z okazji dziewięćdziesiątej rocznicy wydaliśmy taką publikację, gdzie pozwolę sobie przytoczyć pewne takie słowa, które wtedy popełniłem w tej takiej przedmowie, refleksji dla absolwentów. I muszę powiedzieć, że tam wtedy też na końcu tego, tego wystąpienia zaprosiliśmy wszystkich na stuletnią rocznicę, która wiadomo, że z powodów pandemicznych no, przesunęła nam się o praktycznie trzy lata. Jeśli Pani pozwoli, to przeczytam, powiedzmy, te takie dwa akapity.
Oczywiście.
Zjazd absolwentów to okazja do refleksji nad upływającym czasem, wypełnionym przeżyciami w szkole, w internacie, na praktykach, nad osiągniętymi niegdyś wynikami sportowymi, imprezami w, growie, w gronie rówieśników, a także pierwszymi miłościami, z których niektóre zaowocowały nawet stałymi związkami. Zjazd to także chwila zadumy nad tymi, z którymi spotykaliśmy się jako uczniowie, czerpiąc z przekazywanej przez nich wiedzy, dzięki której mogliśmy z powodzeniem rozwiązywać wiele późniejszych problemów zawodowych i życiowych. W tym czasie winni jesteśmy również pamięć tym spośród nas, którzy nigdy już nie wezmą udziału w żadnym zjeździe absolwentów. Myślę, że to y, y, obrazuje też y, nasze takie związanie, przywiązanie do tego czasu, w którym tu razem funkcjonowaliśmy, bo muszę też Pani powiedzieć, że uważam, że czas jest funkcją życia każdego człowieka, każdego z nas. I ta funkcja jest wyznacznikiem, co w danym momencie osiągamy.
A ten okres właśnie nastolatków, którzy zdobywają te pierwsze szlify wiedzy zawodowej, jest bardzo istotny, bardzo ważny, bo on później pozwala na wybory w dorosłym życiu i pozwala też na odpowiednie pokonywanie różnych przeciwności życiowych.
Następne pytanie. Małżeństwa w szkole. Jak poznaliście się Państwo? Kiedy zaiskrzyło i czy łatwo pracować, gdy dzieli się życie zawodowe?
Powiem tak, istotnie należę do tych absolwentów, którzy związali swoje życie z partnerką, z partnerem, z którym razem pobierali naukę. I ja z moją małżonką Urszulą poznaliśmy się oczywiście od pierwszej klasy technikum rolniczego, czyli w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku. Natomiast jak pani pyta, kiedy zaiskrzyło, to powiem szczerze, że dopiero gdzieś tam w czwartej klasie, wtedy kiedy już tak powiedzmy rozumieliśmy, że potrzebne są właśnie jakieś, jakieś nazwijmy to prądy, które, które zaowocują takim właśnie uczuciem dającym szansę na wspólne życie. Myśmy ślub brali w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku i pani pyta o zawodowe życie. W końcówce to zawodowe życie właśnie spędziliśmy razem z moją małżonką, albowiem od dziewięćdziesiątego drugiego roku zdecydowaliśmy się dzięki jej właściwie pomysłowi na przejście z takiego spokojnego, etatowego zatrudnienia gdzieś tam w jakiejś firmie, w jakiejś instytucji na własny biznes. I to był jej pomysł, jej takie samozaparcie i to dało nam i wolność, i dało nam szansę na zbudowanie rodziny, z której dzisiaj jestem naprawdę dumny.
Super. Bardzo dziękuję Panu za rozmowę. Moim gościem był Pan Marek Konieczka. Dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję bardzo.